Nowe, stare, oprawione w skórę, elektroniczne, grube, kieszonkowe, poczytne, zapomniane. Jednym słowem, książki. Agata Nalichowska zaprasza na nowy odcinek podcastu hashtag G Z W Goście z wydawnictwa.
Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku we Lwowie powstało Wydawnictwo Świętego Pawła. Podobnie jak znana słuchaczom edycja Świętego Pawła, to dzieło funkcjonuje pod auspicjami Towarzystwa Świętego Pawła, czyli tak zwanych Paulistów. O misji tego wydawnictwa porozmawiam z panią Julią Bert, która odpowiedzialna jest między innymi za marketing w tymże wydawnictwie. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Zanim o samych działaniach podejmowanych przez wydawnictwo i konkretnych tytułach, to zapytam, jak zaczęła się pani przygoda z książką? Dlaczego wydawnictwo?
Jak ktoś mnie właśnie o tym pyta, to ja zawsze mówię, zawsze trzeba uważać, kiedy się wypowiada swoje marzenia. Bo prawie trzydzieści lat temu, kiedy studiowałam w Lublinie, bo studiowałam na K U L-u, trafiłam do księgarni Świętego Pawła. I oczywiście ta różnorodność pozycji, a szczególnie kolorowość tych pozycji i taki wewnętrzny było, Boże, jakby ja chciałam pracować w czymś takim, jakby ja chciałam być dotyczna do powstania tych pięknych rzeczy. I to było wypowiedziane na głos i los chciał, ale raczej uważam, że to Pan Bóg tak chciał, bo wysłuchał tych moich modlitw i chęci i po trzydziestu latach, chociaż wtedy jeszcze zapoznałam się z paulistami, ale później pauliści przyjechali do Lwowa. No i to się stało możliwe. Czyli te moje chęci, zamiłowania, a wiadomo, że książki to ja lubię i czytać lubię, i ładne książki lubię, i też lubię opowiadać o tym bardzo dużo. Tak się stało, że pauliści po prostu zaproponowali pracę i ja sobie przypomniałam. Rzeczywiście przypomniałam, kiedy po raz kolejny trafiłam do księgarni paulistów, takiej stricte prawdziwej, zobaczyłam te piękności, że to było moje marzenie i ono się ziściło. Nie od razu, ale się ziściło.
Pauliści przybyli do Lwowa w dwa tysiące czternastym roku, otworzyli tam swój pierwszy dom na Ukrainie i można powiedzieć, że niemalże od razu, bo dwa lata później utworzyli wydawnictwo. I co przez tych niespełna dziewięć lat udało się zbudować?
No tak jak już pani powiedziała, rzeczywiście to było powstanie wydawnictwa. Najpierw to była taka współpraca z miejscowymi wydawnictwami religijnymi. Dziękujemy bardzo za to wydawnictwo Swiczado. Chciałam tutaj podziękować za wsparcie. Przede wszystkim informatywne, też wsparcie, pomoc powstania pierwszych książek, czyli produkcji pierwszych książek. I też nasi czytelnicy ukraińscy mogą pamiętać, że można było spotkać książki z podwójnym logo, czyli było logo już Paulistów, ale też było logo wydawnictwa Swiczado.
I za to właśnie dziękujemy. I zaczęła się właśnie praca nad powstaniem książek, nad produkcją książek. Oczywiście to było w, właśnie w takim kierunku misji samych paulistów, ewangelizacja, czyli to są stricte książki religijne, ale też otwarcie na potrzeby, na zapotrzebowania czytelników ukraińskich. I teraz już mogę się chwalić, bo akurat mimo to, że jest wojna, ale dwudziesty czwarty rok, możemy powiedzieć, był najbardziej owocny, no bo czterdzieści nowych pozycji ukazało się łącznie z kalendarzami, właśnie dzięki naszemu, w naszym wydawnictwie.
Czy w waszej ofercie wydawniczej znajdują się tytuły, które są przekładane z języka na przykład polskiego czy włoskiego, czy też macie swoich rodzimych autorów? Jak to wygląda?
Początkowo oczywiście to zaczynało się z tego, że się tłumaczyło książki z rozeznania rynku bardziej polskiego, bo znaleźć tłumacza z włoskiego czy z, na przykład z angielskiego, bo to takie też robimy tłumaczenia, nie jest ciężko, ale jest ciężko potem znaleźć redaktora, który by to dobrze zrobił, znając, który by znał też te języki. Dlatego w większości to są książki polskojęzyczne, ale też i włoskie, i angielskojęzyczne. Natomiast też możemy już się pochwalić, albo może tak bardziej pocieszyć, że mamy już swoich autorów. Są to księża, ale nie tylko, też są osoby świeckie i możemy się pochwalić naszym takim nabytkiem nowym. Jakby ksiądz dyrektor powiedział, mamy swoją własną autorkę, która nie tylko pisze, ale też maluje, czyli mamy komiksy religijne, właśnie, które powstają, jej dzieła, ale też my je drukujemy i teraz na, w kolejce już mamy, w kolejce będzie trzeci komiks pani Darynki i też zdradzę, chcemy próbować, żeby właśnie akurat to dzieło możliwe wejdzie na grunt polski.
Za chwileczkę podpytam jeszcze o te rodzime tytuły, ale zacznę od tych pozycji, które tłumaczycie. Polscy czytelnicy znający edycję Świętego Pawła kojarzą ją bardzo mocno z tymi tytułami biblijnymi. Po pierwsze z Pismem Świętym, a później właśnie z tymi publikacjami około biblijnymi. Jak to wygląda u was?
Takim głównym dziełem na dzień dzisiejszy naszego wydawnictwa to jest to, co rzeczywiście Pauliści zajmują się też w Polsce, podejrzewam nie tylko w Polsce, i to postawiono na, na, takim, na pierwszym miejscu. To my wydajemy Ewangelię na co dzień, czyli słowo na co dzień w języku ukraińskim. Już od chyba sześciu lat, czyli to było jedno z pierwszych. Jak tylko zaczęła się edycja, jak zaczęła pracować edycja, no to rzeczywiście Ewangelia na co dzień to było takim priorytetem i pozostaje priorytetem. Oczywiście dookoła tego też wydajemy, czyli Biblia dla dzieci, życie Jezusa dla dzieci nie tylko, wszystkie tak jakby pochodne. Natomiast jeżeli chodzi o wydawanie samej Biblii w języku ukraińskim, no to tak samo jak i w Polsce chyba jest, że mają tylko wyłączność pewne wydawnictwa. Jeżeli chodzi o wydawnictwa edycji Pawła, jeszcze nie ma tego, bo korzystamy z tłumaczeń ukraińskich I to są tłumaczenia Chomenki, te słynne tłumaczenia w języku ukraińskim Chomenki, które mają wyłącznie inni wydawnictwa. Dlatego my korzystamy z tego, ale nie wydajemy samych Biblii jako takich, natomiast wydajemy około biblijne, można tak powiedzieć. Nie wiem, czy tak dobrze się nazywa, ale około biblijne, czyli słowo na co dzień. To jest właśnie naszym takim konikiem i rozpowszechniamy i też mogę się pochwalić, bo kiedyś zaczynało się nakład od tysiąca i teraz jest cztery i pół tysiąca rocznie i coraz zamawiają. Też te Biblie, słowa na co dzień zamawia się nie tylko w Ukrainie, ale ludzie, którzy ze względu wojny i nie tylko musieli wyjechać z Ukrainy, też zamawiają za granicę i wysyłki i do Czech, i do Polski też zamawiają, i nawet do Stanów Zjednoczonych, czyli ta Biblia jest, jest jej zainteresowanie. Natomiast jeżeli chodzi o samą Biblię, taką Biblię stricte, no to nasze wydawnictwo na razie jeszcze tego nie może robić. I to bardziej są takie bardziej popularne książki, czyli nie są naukowe, ale rozumiem, że o tym jeszcze będziemy mówić.
Tak, wiem także, bo zanim weszłyśmy do studia, to troszeczkę rozmawiałyśmy, że w waszej ofercie jest też wiele takich tytułów, które nazwalibyśmy jakimiś poradnikami, takimi troszeczkę narzędziami psychologicznymi.
Dokładnie. Znaczy, jeżeli chodzi w ogóle o taki podział, no to w większości to mamy takie, jak wszędzie w wydawnictwach, nie? Podział wiekowy, czyli dzieci, młodzież, osoby, jak ja mówię, urodzeni wcześniej, tak? Natomiast ostatnio popularnymi w Ukrainie naj, najbardziej uważam, to są książki rzeczywiście poradnikowe, psychologiczne, psychoterapeutyczne. I u nas to rzeczywiście bardziej ze względu teraz na wojnę, no bo jak powiedziała jedna pani psycholog, że nie ma żadnej osoby w Ukrainie, która nie miałaby syndromu nabytego strachu, tak? Dlatego są osoby, które bardziej potrzebują, któreś mniej potrzebują i dlatego te książki są popularne i też wydajemy, ale pod względem takim, że nie chodzi tylko o samą psychologię, tylko nam też zależy, żeby to też miało grunt religijny, czyli żeby to właśnie na chrześcijaństwie bazowało się. Dlatego wydajemy poradniki polskich aktorów, autorów, nie tylko polskich, ale bardziej, żeby to byli osoby chrześcijańskie, chrześcijanie. I też księży. No to, co właśnie wspominałam przed audycją, to ostatnio bardzo popularne to są książeczki, takie zeszyty. W Polsce one ukazały się w postaci zeszytów, ale takie poradniki króciutkie, bardzo ciekawe, księdza Marka Dziewieckiego, znanego psychologa, kapelana rodzin, psychoterapeuty, które naprawdę teraz są bardzo popularne u nas i na przykład korzystają sami psychologowie z tych książek. I to cieszy, tak, że to padło na taki grunt, że te książki właśnie są, mają zainteresowanie.
Tutaj padło to pierwsze nazwisko, ksiądz Marek Dziewiecki. Kogo jeszcze odnajdziemy wśród autorów wydawanych przez Wydawnictwo Świętego Pawła z Lwowa?
Takim największym bestsellerem, można powiedzieć, wydawnictwa od kilku lat to były książki księdza Marka Chmielewskiego, Kecharitomene, to jest chyba czwarty nakład i do tej pory dzwonią. Czasem nie potrafię wypowiedzieć nazwę. Pamiętają, że coś na K i o Matce Bożej. <laughs> I w taki sposób to się domyślamy, że to może być ta książka. Oczywiście wszystkie następne książki tego autora też rozchodzą, czy Chrystoterapia. I mamy bardzo piękne rozważania do różańca, różańcowe. Natomiast w tym roku wystrzelił, wystrzeliła pozycja, która w Polsce była popularna, ale powiem szczerze, my nie byliśmy pewni. Natomiast młodzież wyszła z inicjatywą i to była książka, pierwsza książka pana Marcina Zielińskiego. Chwalmy go, jak uwielbiać. Tylko w języku ukraińskim. I rzeczywiście pierwszy nakład, co, co też możemy uważać za sukces, w ciągu pół roku. Po prostu się rozszedł i teraz przygotowujemy już drugą pozycję tego autora. I powiem tak, szczególnie domy rekolekcyjne, bo mamy no w Ukrainie, już telefonują i pytają, kiedy już będzie, no bo szykują rekolekcje i chcieliby te pozycje już mieć w swojej ofercie dla osób, które będą przyjeżdżać do domu rekolekcyjne. Czyli to, to tak drugi autor, taki najbardziej popularny. To, co mówiłam, księdza Marka Dziewieckiego książki, bo nie tylko te poradniki, ale też Droga dwunastu czy coś takiego, właśnie dla osób, które od uzależnień, bardzo popularna w swoim czasie była, teraz też. Poradniki Łodzewskiego, czyli o walkę ze strachem, z depresją, takie rzeczy są bardzo popularne. Oczywiście naszych rodzimych paulistów, książki Bogusława Zemana dla dzieci bardzo są popularne, Pismo Święte i inne książki i nie tylko. To tak ogółem. Więcej ciężko mi coś powiedzieć tak, tego, bo mówię, akurat tych mamy więcej pozycji, tak? Natomiast y, modlitewniki, jakieś rozważania, no to też popularne, ale to już autorów nie będę nazywać.
Wróćmy teraz do wątku waszych autorów rodzimych. Wiemy już, że powstają komiksy i z tego, co wywnioskowałam, autorka jest chyba młodą osobą.
Bardzo młodą osobą, ale jak to mówię, taka rzeczywiście pełna werwy i tej misji, bo z własnej inicjatywy zaczęła malować, pisać, potem się okazało, że mam brata zakonnika i jakby to było też natchnieniem i zaczęła po prostu tworzyć. Potem specjalnie poszła na kursy które, malowania, jeszcze lepiej, żeby to poznać i zrobić. I teraz właśnie jesteśmy zadowoleni z tego, że mamy swoją autorkę.
Początkowo to pierwsze jej dzieło to ona robiła wspólnie z siostrami. To były takie opowiadania o świętych z jej ilustracjami, ale ona poszła dalej, pani Darynka, taka, znaczy pani Darynka <laughs> dla nas. I ona zaczęła prosto malować. I taki cykl jej przygody Łukasza, znaczy po polsku Łukasza, po ukraińsku Luki. I taki mały chłopczyk, który po prostu podróżuje wraz z postaciami biblijnymi.
I tych tomów komiksowych jest już?
Na, wydanych dwa, trzecie jest w drodze przygotowania, ale teraz ma e, Darynka inne zlecenia. O tym nie będę mówić, ale za, będzie o tym ciekawie i, i przygotowujemy się już do Wielkiego Postu. To już jest stricte właśnie zadania na Wielki Post.
Być może jeszcze do tych wątków powrócimy przy kolejnych spotkaniach. Mam nadzieję, że takie będą i że będziemy mogły opowiedzieć o tych nowych tytułach. Wiem także, o czym rozmawiałyśmy wcześniej, że takim tematem dość popularnym wśród czytelników jest adoracja. Adoracja Najświętszego Sakramentu i tutaj również proponujecie tytuły związane właśnie z tą rzeczywistością.
Przede wszystkim rzeczywiście rozważania, modlitwy. I tak jak wcześniej właśnie już wspominałam podczas rozmowy, ostatnią naszą pozycją w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odbyła się też piękna prezentacja, to były rozważania tak zwane godziny święte księdza Marty-, Marcina Łuczi, właśnie rozważania przed Najświętszym Ador-, Sakramentem. I to właśnie też ciekawostka, bo inicjatywa wyszła od katolików z Łotwy, przede wszystkim jednego pana, pana Arnisa, któremu bardzo dziękujemy, którego misja, on dla siebie wybrał, to poszerzać kult Najświętszego Sakramentu i w miarę możliwości przy wsparciu Kościoła otwierać kaplice nieustannej adoracji. No i dla takich kaplic właśnie on szuka środków i sponsorów na to, żeby drukować właśnie te rozważania, te modlitewniki, czy po prostu księgi z rozważaniami. I właśnie taka książka ostatnio się ukazała, która też częściowo jest gratisowo rozdawana w takich kaplicach, czyli nie rozdawana, ale w tych kaplicach można znaleźć. I w Lwowie mamy kaplicę, wprawdzie nie całodobową, ale w katedrze kaplica przez cały dzień, dzień pracy jest otwarta, jest tam wystawiona Święty Sakrament, gdzie też można te księgi znaleźć i po prostu sobie adorować.
Więcej o ofercie wydawnictwa Świętego Pawła w Ukrainie, o konkretnych tytułach, o których wspominałyśmy przez minionych kilkanaście minut, przeczytać można na stronie internetowej święty i pawlo kropka com, bez polskich znaków i V zamiast W. Jeszcze jakieś wskazówki, Pani Julio?
Dla słuchaczy ukraińskojęzycznych to ostatnio sprawdzone. Wystarczy po prostu po ukraińsku wpisać Święty Paweł. Po ukraińsku i od razu pierwsze, co wyskoczy, to wydawnictwo Świętego Pawła.
W drugiej części spotkania z panią Julią Bert, reprezentującą wydawnictwo Świętego Pawła z Lwowa, chciałabym troszeczkę rozszerzyć zakres tematyczny naszej rozmowy, bowiem w ciągu ostatnich dwóch dekad Ukraina przechodziła liczne wstrząsy. Dwa Majdany, okupację Krymu, wojnę w Donbasie i tą pełnowymiarową, która cały czas trwa, a która, przypomnijmy, rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jak te wydarzenia rzutują na rynek książki? Jak na niego wpływają?
No powiem tak. Przede wszystkim oczywiście nastąpiły bardzo poważne zmiany, w, jeżeli chodzi o język drukowania książek i jeżeli chodzi o Ukrainę, no to wydawnictw było bardzo dużo. Oczywiście na początku powstania wojny było zawieszone. Bardzo dużo wydawnictw, szczególnie ci, co na wschodzie Ukrainy, jeszcze tak się wahały. Niektórzy przenieśli się trochę bliżej, czyli na zachód, dalej od wojny, ale już dziś po pół roku wydawnictwa nadal zaczęły swoją działalność, zaczęły swoją działalność i książki nadal są drukowane. I powiem tak, coraz więcej jest zainteresowania. Księgarnie otwarte, tak samo dużo księgarni, tak samo jak i w Polsce mamy. Księgarnie internetowe też są przepełnione i dosłownie dzisiaj, bo komputer zawsze z sobą, dostałam zamówienie, mamy taką potężną, dużą księgarnię Je w Ukrainie, taka platforma księgarni i już przesyłałem kolejne zamówienia. Książki się rozchodzą, czyli co jakiś czas wysyłamy i co jakiś czas jest zapotrzebowanie, czyli wydawnictwa działają. Jeżeli chodzi o nasze wydawnictwo, nasze wydawnictwo jest religijne i powiem tak, jeżeli chodzi na skalę Ukrainy, też warto nadmienić, że Ukraina trochę jest pod względem wyznań podzielona, tak? I akurat katolicy obrządku zachodniego to nie są taką większością, dlatego jeżeli chodzi o nasze wydawnictwo, to całkowicie pokrywamy i są jeszcze inne wydawnictwa. Pani wspominała Klara Studio, też jest wydawnictwo mamy na, na, na wschodzie, Słowo Między Nami, są inne. Też są wydawnictwa grecko-katolickie i też są prawosławne. I tak na chwilę obecną podejrzewam, że każde wydawnictwo jakby zabezpiecza w książki, tego nie ma za dużo, podejrzewam, że nawet może i za mało czasem. Ale problem może z tym, że może by ludzie chcieliby więcej czytać, pytania z możliwościami, no bo jednak wojna i są po prostu inne priorytety. I też się stykamy z tym, że niektóre pozycje uważaliśmy, że będą zainteresowane w tych, tych pozycjach, bo te, co już są znane, na przykład już jak wspominałam wcześniej, Słowo na każdy dzień, tak, Ewangelia, czy na przykład kalendarze, no bo też zainteresowania są, czy jakieś takie książeczki dla dzieci, no to cały czas się rozchodzą, no bo dzieci się rodzą, chwała Panu, Nowe i nowe i jest, jest to w tym zapotrzebowanie. Ludzie też chcą coś więcej poznawać. Wzmógł się znowu ruch religijny, czyli i rekolekcyjny. Ludzie jeżdżą na rekolekcje, potrzebują tego. Też kapłani czasem polecają coś, co, co byłoby ciekawe. Mamy rozgłośnie, trochę naprzód nie wychodzę, ale mamy rozgłośnie, jest Ukraińskie Radio Maryja i w tym radiu też promuje się książki, promuje się pozycje, które warto czytać. Dlatego uważam, że owszem, rynek jest nasycony w jakiejś mierze, można powiedzieć, ale jak to samo w Polsce, nigdy za dużo.
Czy współpracujecie między sobą, na przykład wydawnictwa katolickie z innymi wydawnictwami religijnymi? Istnieje taka współpraca?
Czasami tak. I są pozycje, na przykład, które możemy wydawać razem. Trochę taki będzie spoiler, tak to się mówi.
Tak.
Będzie właśnie razem wspólnie z wydawnictwem Misjonarz, Misjoner po ukraińsku. Przygotowaliśmy do wydania nowe tłumaczenia, nową redakcję Dzienniczka Faustyny. I to będzie nasze wspólne dzieło, bo dzienniczek okazywał się, ale trzeba było troszeczkę go doprawić, żeby rzeczywiście był ten język taki dobry, żeby można było to zrozumieć. No bo wiadomo, dzienniczek był pisany językiem takim staropolskim. Nie wszystkie rzeczy były zrozumiane dla czytacza, a szczególnie nie zawsze to są rzymokatolicy. Dzienniczek jest popularny nawet wśród prawosławnych. I tego, żeby to było takie dla wszystkich zrozumiałe, no to była nowa redakcja zrobiona. Do tego dodaliśmy słownik terminów, które się spotykają na przykład w liturgii rzymskiej, czego nie ma w liturgii prawosławnej, tak, żeby było to zrozumiane. I naprawdę to było takie mocne dzieło, bo prawie rok trwała ta praca. I mówię, nasz pan redaktor, który to właśnie marzył, żeby to skończyć, naprawdę będzie chyba ucztował nie to niedługo, bo skoro właśnie ukaże się nowa redakcja Dzienniczka Faustyny Kowalskiej, to jest właśnie współpraca z wydawnictwem grecko-katolickim.
Myślę, że to też taki prezent dla czytelników na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rok, który w zakonie sióstr Matki Bożej Miłosierdzia jest czasem jubileuszowym, ponieważ mija sto lat od wstąpienia siostry Faustyny właśnie do tegoż zgromadzenia.
No to pięknie, to przy okazji możliwe jakąś promocję zrobimy w Krakowie. <laughs> To by było ciekawe, no bo zależy nam na tym, żeby że też może akurat będzie się rozchodzić też tam.
Pamiętam, kiedy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w czasie dwudziestych siódmych Targów Wydawców Katolickich w Warszawie rozmawiałam z przedstawicielami wydawnictwa Klara Studio działającego w Winnicy. To jest takie wydawnictwo, przypomnę słuchaczom, które kieruje swoją ofertę głównie dla dzieci, dla młodzieży. To Wówczas podzielili się takim planem, taką ideą, że chcieliby swoje publikacje wysyłać także na rynek polski, czy w ogóle na rynek międzynarodowy, by ci, którzy wyemigrowali z Ukrainy, cały czas mieli kontakt z językiem, z kulturą. Jak to wygląda w waszym przypadku? Czy też podejmujecie taką misję?
No, jeszcze na początku wojny, dzięki temu, że jednak edycja paulińska to działa aż w dwudziestu ośmiu państwach i księgarnie paulistowskie, czyli ojców paulistów, ale też i sióstr paulistek, i nie tylko, też mamy w większości państw, to po prostu nie zastanawiając się, powstała taka inicjatywa, że takie podstawowe rzeczy, a szczególnie właśnie dla dzieci, no bo chodziło o dzieci, bo były po prostu od razu wysyłane. Wiem, że były w Pradze, na Czechach, w Brn-, do Brna, też tutaj w Częstochowie były po prostu półeczki z ukraińskojęzyczną literaturą dla potrzeb właśnie uchodźców i one były rozsyłane. To, że no niestety nie spotkały się z takim większym zainteresowaniem, ale podejrzewam, że tylko przez to, że właśnie ci Ukraińcy, po pierwsze priorytety podejrzewam całkiem inne były, to jest raz, a drugie, może nawet do końca i nie wiedzieli, że w księgarniach polskich można znaleźć ukraińskie książki, ukraińskojęzyczne książki. Natomiast na przykład wyszło tak, że parafie grecko-katolickie z ukraińskim językiem u nas czasem zamawiają książki i po prostu tam z tego już korzystają. Więc może tak nie do końca było pomyślana dystrybucja, na przykład nawiązanie kontaktów z parafiami grecko-katolickimi, może by tam się spotkało, ale myślę, że inne wydawnictwa religijne jakoś tą lukę wypełniły. Natomiast mówię, to bez zastanawiania, od razu pierwsza myśl była, żeby wysyłać w miarę możliwości tam, gdzie są właśnie uchodźcy. Książki były wysyłane.
Troszeczkę pociągnę ten wątek dystrybucji literatury w języku ukraińskim i nie tylko ukraińskim, bo także tłumaczonej z języka ukraińskiego na polski do innych krajów. Jak to wygląda? Czy ta literatura wasza rodzima jest popularna na tej arenie międzynarodowej, religijna i niereligijna?
Niereligijna na pewno. Tutaj warto nadmienić to, że jeszcze przed wojną, ale teraz w czasie wojny to już rzadziej, we Lwowie odbywały się potężne targi książki i na których były, odbywały się też spotkania z autorami i autorzy ukraińscy, którzy byli tłumaczeni i w Polsce, i nie tylko. I to się to rozchodziło. Jeżeli chodzi na przykład o nasze wydawnictwo, to dzięki staraniom naszego wydawnictwa ukazało się rozważanie Drogi Krzyżowej na czas wojny, który napisał ojciec redemptorysta, który przeżył pierwsze dni okupacji, znaczy okupacji ostrzałów rakietowych, kiedy to też opisuję w książce, że po prostu tylko z braćmi okrzykiwali w klasztorze, czy żyjemy, czy ten żyje, bo po prostu ostrzały były, bomby padały. I on to no, właśnie natchniony, można powiedzieć, tym napisał takie rozważanie na czas wojny, które okazało się, jeżeli się nie mylę, w języku polskim i też w języku czeskim. Na ile się rozchodziły Przyznaję się, nie badałam sytuacji, ale to, że było zainteresowanie to przetłumaczyć i to wydać, no to na pewno nie po prostu tak, żeby wydać pieniędzy. Podejrzewam, że jednak to było zainteresowanie. No i my, nie, ja już mówię, nie tracimy nadziei, że możliwe nasza pani Darynka, która robi komiksy, możliwe wpadną na grunt polski.
To niektóre z planów. Co jeszcze planujecie na ten najbliższy czas?
Na ten rok mamy bardzo potężne plany, ale właśnie dzięki temu, że już jakoś na rynku zaistnieliśmy i ludzie czekają czegoś nowego, nowego, tak jak mówiłam, że pytają, a kiedy będzie i będzie, to mamy takie już tak trochę na poważne rzeczy, bo początkowo to, nie mówię, że nie było poważne, ale były takie pozycje, które by były od razu zainteresowanie do nich, nie trzeba było tak za bardzo reklamować. Ostatnio, co będzie już w najbliższym czasie, dosłownie do końca miesiąca, to będzie autobiografia, taki wywiad bardziej autobiograficzny z biskupem ukraińskim, który właśnie jest ordynariuszem w diecezji w Mukaczewie, to jest na Zakarpaciu w Ukrainie, biskup Mikołaj Łuczok, który jest dominikaninem, napisał już kilka pozycji książek wydawanych przez wydawnictwo dominikańskie, natomiast akurat tą książkę chciał, żeby ukazała się w naszym wydawnictwie i to jest takie jego, może być biografia, spowiedź, opowieść o swoich drogach życiowych, a tytuł będzie taki roboczy i mam nadzieję, że też będzie główny tytuł, to jest Poszukiwaniu autorytetów. I uważam, że to jest jedna z najlepszych pozycji, którą zaczynamy rok. Natomiast to, co już mówiłam, to oczywiście naszym marzeniem to będzie Faustyna, czyli dzienniczek. Szarpnęliśmy się w tym roku też na biskupa Sina, więc coś jeszcze z jego będzie. No i jak zawsze bardzo dużo dla dzieci, no bo dzieci to, mówię, wdzięczni są, czyli kolorowanki, jakieś katechetyczne rzeczy, pamiątki. Zobaczymy, co ten rok jeszcze przyniesie, ale mamy dużo planów, żeby rzeczywiście dużo książek wydać.
I w ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty wchodzicie z nadzieją.
Przede wszystkim. Przede wszystkim z nadzieją na lepsze, ale na koniec wojny. To chyba nasza największa nadzieja na zakończenie wojny.
Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się jeszcze więcej, bo wiadomo, że audycja, podcast ma swoje ograniczenia. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej o waszych tytułach, waszych autorach, przypomnijmy, gdzie może szukać takich informacji.
Wydawnictwo Świętego Pawła we Lwowie, na pewno. Też jeżeli się wejdzie na stronę internetową edycji Świętego Pawła w Polsce, na samym dole są strony internetowe wszystkich edycji. I trzecia z dołu, od razu mówię, to jest właśnie strona edycji we Lwowie, w Ukrainie. Proszę bardzo.
Można Was odnaleźć także na social mediach.
Jak najbardziej. Mamy i Facebooka, i Instagrama, mamy też stronę blogu, także też można też pisać do nas na maila. Zawsze odpowiedź będzie.
Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, za rozmowę o książkach. Przypominam, że moim i Państwa gościem dziś pani Julia Bert, reprezentantka wydawnictwa Świętego Pawła na Ukrainie, wydawnictwa, które swoją siedzibę ma we Lwowie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Hashtag G Z W. Goście z wydawnictwa. To podcast powstający w Radiu Jasna Góra.